O matka, jak mi się pić chce. Władek, leć przynieś coś do picia. No czyś ty zwariował? Zimną wodę mam pić, żeby gardło sobie załatwić. Leć po gorącą herbatę. Mirka, no przecież że jest upał 45 stopni. No ale jak tam sobie chcesz. Tylko pospiesz się, żeby nie ostygła. Nie ma to jak gorąca herbatka w taki upał. Oj, to prawda, Tereska. Ja to powiem ci, niczym się w upał nie napiję tak jak gorącą herbatą. Oj tak, a przeziębić gardło to nie żadna sztuka. A te szklaneczki mają fajne, fikuśne takie tulipanki. Mirka, Teresa, chodźcie do wody! Ty chyba żartujesz, chcesz, żebym anginy dostała? W ogóle leć, przynieś mi z pokoju ten mój sweter góralski z owczej wełny, bo ja czuję, że już mnie coś w gardle drapie. Mirka, na Boga! Jest sierpień, jesteśmy w Turcji! Władek, tu niby wiesz, pogoda ładna, a człowieka nagle zawieje ni stąd, ni zowąd i choroba gotowa. Zresztą pogoda dzisiaj taka zdradliwa. Coś jakby się chmurzy. Ja nie wiem, czy dzisiaj padać nie będzie. Mirka, ja czasem mam wrażenie, że my żyjemy na dwóch różnych biegunach. No Władek, no to by wyjaśniało, dlaczego jesteśmy tak zgodnym małżeństwem. W końcu przeciwne bieguny się przyciągają. Mnie bardziej chodziło o konia na biegunach. Tak się gibamy w te i nazad, a i tak zawsze wracamy do punktu wyjścia. Jak ci tak źle, to ja ci zaraz wyjście znajdę. Poza tym, jaki koń jest, każdy widzi. I twoje gały też widziały, co brały. Nie no, Mirka, przecież no żartowałem. Jakoś tyle lat ciągniemy ten wózek, to dociągniemy. Pomału, pomału tym koniem dociągniemy.